Dobra, więc siema, z tej strony Wili i dzisiaj to jest odcinek informacyjny. Jak sami możecie zauważyć, pierwszą informacją jest to, że będzie u mnie Minecraft na kanale. Parę osób już wie, bo się pojawiał trochę. Live'y były z Minecrafta. No i co? Chciałbym was zaprosić do lajkowania i subowania mojego kanału i tego odcinka. No i co? Pierwszą informacją jest to właśnie, że będzie u mnie Minecraft. Wiem, że wiele osób może nie chcieć u mnie Minecrafta, bo mój kanał się opiera o Fortnite, ale po prostu no, postanowiłem też robić Minecrafta. Jak coś, to też będzie Fortnite na moim kanale, bo mój kanał bardziej się opiera właśnie na Fortnite. No i co? Przez ten tydzień jeszcze planuję robić Minecrafta. Potem już będę robił Minecrafta i Fortnite'a. Więc no. No, po prostu tak postanowiłem. Jakoś tak Minecraft mi się spodobał. Bo Minecraft jakoś, nie wiem, nie pytajcie, czy mi się spodobał Minecraft. No i co? Druga informacja jest to, że będę starał się robić codzienne live'y teraz. Tak jak przez ferie, które, no pod koniec ferii niektórzy, jak mogli zauważyć, niektóre osoby raczej mogły zauważyć, że nie było jakby codziennych live'ów pod koniec z tego powodu, że nie było mnie praktycznie ciągle w domu. No i co? Teraz się będę starał robić codzienne live'y, tak gdzieś wieczorem. Czasami też na przykład nie bądźcie coś źli, że nie będzie live'ów codziennie z tego powodu, no bo faktycznie jest też szkoła, nie? Więc no. A jak jest szkoła, to trzeba się uczyć. XD, <laughs> nie pytajcie, co ja zrobiłem. No i co? Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, no. Bo fajnie by było. No i co ja jeszcze bym chciał powiedzieć? Możecie zasubskrybować też kanał Kanczyka, Perfekta i Dubana. No. No i pozdrawiam. Nara.